W tym materiale omówimy ogromne finansowanie Monad i Berachain. Przeklikamy Xswap, pokażę nową, ciekawą platformę, czyli Find My Bridge. Sprawdzimy alokację od Omni Network i NIM, ponieważ została zaktualizowana, oraz wspomnę o airdropie Sourchain. Następnie przedstawię nową kampanię od Scroll, a na końcu omówimy ważną aktualizację od Eigenlayer i Layer Zero, więc zachęcam, aby pozostać do końca. Partnerem tego kanału jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie możesz wymienić krypto na gotówkę w całej Polsce. Wszystkie informacje o Cashify znajdziesz w opisie tego profilu, a tymczasem zapraszam na odcinek. Siemka, z tej strony Skister, witam w kolejnym odcinku cotygodniowego przeglądu airdrop. Dzisiaj mamy dużo do zrobienia, także przechodzimy bezpośrednio do Monad, a mianowicie mamy tutaj ogromne finansowanie w wysokości 225 milionów. Inwestorzy to m.in. Paradigm, Electric Capital i Greenoaks Capital, więc jest tutaj bardzo spore finansowanie. Można oczywiście u nich dostać się na Discorda, na jakiś tam wczesny dostęp, natomiast jest bardzo trudno o to miejsce, możecie próbować na ich Discordzie się załapać. Tyle na razie można tutaj tak naprawdę zrobić, nie ma jeszcze żadnych informacji na temat czegokolwiek, więc na razie mamy tylko informacje o finansowaniu i musimy czekać na oficjalne info z ich strony. Więc po prostu przechodzimy dalej i przechodzimy teraz do Berachain, a mianowicie mamy tutaj bardzo duże finansowanie w wysokości 100 milionów od Polychain, Framework Ventures, HK Capital, więc bardzo spoko VC. Przy waluacji mamy tutaj 420 milionów, więc bardzo fajnie tutaj się to wszystko rozwija. Przypominam, że mamy tutaj do wykonywania przede wszystkim faucet. Wklepujemy tutaj swój adres, pobieramy tokeny, możemy sobie z ich Bexa skorzystać i działać sobie na tej sieci. Przede wszystkim na pewno polecam wykonywać sobie tutaj honeyberachain.com. Poza tym możemy jeszcze sobie tutaj na Honeyjar wejść i wykonywać questy, które mamy tutaj do wykonania. Ja oczywiście się muszę podłączyć swoim portfelem, także poczekajcie chwilę, się podłączę. Połącz. No i tutaj możemy sobie wykonywać zadania. Jak widzicie, mogę sobie tutaj odebrać odznakę. Mamy tutaj questy, jak widzicie live, one są aktywne, więc warto sobie tutaj je wykonywać. A my teraz sobie przechodzimy do Xswap, a mianowicie Xswap jest to cross-chainowy swap, który korzysta z technologii Chainlinka. No i właśnie, jeżeli oni korzystają z technologii Chainlinka, można sobie tutaj przesyłać na paru sieciach. Ja już Wam pokazuję, na jakich sieciach. Mianowicie wchodzimy w swapa i możemy sobie, jak widzicie, tutaj przesyłać między Optimism, Avalanche, Arbitrum, Polygon Base i zdobywać punkty. Jak widzicie, te punkty tutaj nam się nabijają za poleconych oraz punkty za wykonane swapy. Możemy się podłączyć naszym Twitterem, zrobić like, retweet, dołączyć Telegramem i odebrać dodatkowe 200 punktów. Więc na pewno polecam sobie tutaj jeszcze działać, bo mamy jeszcze na to czas. Czasu nie jest za dużo, więc ja bym tutaj starał się jakiś wolumen fajny wykręcić, żeby tych punktów nabić i fajny ranking sobie tutaj na pewno wbić. Więc tak to wygląda w tym momencie, a na pewno ten airdrop już jest ogłoszony, że on będzie, dlatego ja bym tutaj się sprężył z Xswapem, ponieważ tutaj no, zostało malutko czasu. Przejdziemy teraz do najnowszego tematu i tym tematem jest Find My Bridge. Możemy sobie z sieci Arbitrum i teraz chcemy na przykład sobie wysłać na Blast. I jak widzicie, mamy tutaj kilka bridge do wyboru. Od najtańszych do najdroższych możemy sobie wybrać, jaki bridge chcemy. Mamy Mini Bridge, OmniBTC, Alto, Retro Bridge i Squid. Mamy tutaj bardzo fajny ten Find My Bridge, więc na pewno polecam sobie do korzystania z jak najtańszych bridge'y, żeby właśnie te środki sobie przesyłać. Przejdziemy sobie teraz do tematu Avail, a mianowicie ogłosili oni airdrop. Można już właściwie ten airdrop claimować, więc przejdziemy sobie zaraz do oficjalnej strony i powiem szczerze, że tutaj była ważna aktywność na ZK EVM przede wszystkim. Z takich podstawowych informacji mamy tutaj 600 milionów Avail będzie rozdystrybuowane do eligible addresses, czyli do zakwalifikowanych adresów. Mamy tutaj kategorię i number of Avail, jak widzicie, dokładnie do kogo oni idą. Oczywiście będą tutaj też Polygon, Proof of Stake Stakers, Rollup Users i Testnet Contributors, Developers i Community Contributors, więc jest tutaj w sumie 600 milionów tokenów. Mamy tutaj Blockchain Ecosystem Developers, informacje od nich, jak tutaj wygląda. Poza tym mamy tutaj jeszcze informacje dla tych, którzy na przykład zostawili noda u nich, więc tutaj też będzie przysługiwał za to airdrop. No i tutaj mamy Rollup Users. To jest najważniejsze dla nas, ponieważ to jest dla użytkowników, którzy korzystali właśnie z tych oto sieci, czyli Arbitrum, zkSync, Polygon, Optimism i Starknet. No i tutaj mamy informacje dla stakujących Polygon. Natomiast wrócimy się na chwilkę do Rollup Users. Tutaj jest największa alokacja, ponieważ 380 milionów, czyli ponad 50% tego supply. No i mamy tutaj jeszcze Community Contributors 10,5 miliona. No i tak to wygląda. Więc przechodzimy sobie na stronę i możemy sprawdzić poprzez na przykład podłączenie swoich portfeli, więc ja się podłączam swoim portfelem numer 1, podpisujemy sobie wiadomość, naciskamy approve, no i potem podłączamy się naszymi portfelami, czyli na przykład MetaMaskiem, czyli naszym portfelem EVM, podpisujemy. Jak widzicie, przysługuje mi tutaj airdrop. Poza tym podłączymy się jeszcze naszym Starknet Wallet, no i mamy tutaj od Argenta alokację naszego Argenta jest tutaj 490, czyli w sumie mamy 872. Myślę, że spoko wynik. Poza tym można też tutaj podłączyć się swoim Twitterem i GitHubem. Jeżeli dawaliście jakiegoś granta, no to na pewno warto sobie tutaj się podłączyć. Mimo wszystko dużo osób się z tego co słyszałem, nie zakwalifikowało pod ten airdrop, a szkoda, bo może być on sporo warty. Nie ma jeszcze informacji o alokacji, nie będę mówił, ile będzie ten airdrop warty, ale gdzieś tam widziałem na różnych platformach, jak ludzie pisali, że może ten token wynosić około dolara. Ale czy tak będzie? Nie wiem, to jest wróżenie z fusów, tylko i wyłącznie mówię to jako ciekawostka, to się po prostu okaże przy tokenomii i po prostu musimy na tę informację poczekać. Przejdziemy sobie teraz dalej. Mamy informację od Omni Network, że ruszył claim, można claimować tokeny i dowiedziałem się tutaj jeszcze od naszego wariata Happy Enda, że projekt rozdawał airdropa, nie wiadomo, jakie były jeszcze kryteria, ale wylał się delikatny FUD na nich, ponieważ osoby, które działały w nim 2 lata, niektóre osoby nie dostały właśnie tego airdropa. Natomiast airdrop był tutaj bardzo sowity, bo wynosił około 2000 dolarów na portfel, jeżeli wykonały się odpowiednie akcje, więc myślę, że bardzo dobry airdrop. Mało jaki airdrop taki tyle potrafi zapłacić, więc na pewno bardzo spoko. Przejdziemy sobie teraz do strony claimu i możemy sobie tutaj check eligibility zrobić. Najpierw oczywiście musimy podłączyć swój Cosmos Wallet. Pamiętajcie o tym, żeby Cosmos Wallet jako pierwszy podłączyć, no i następnie swój EVM Wallet, czyli na przykład MetaMask. No i jak już się podłączycie, możecie sprawdzić, czy się kwalifikujecie. Oczywiście tokeny możecie sobie sprzedać na giełdzie, na przykład Binance, ponieważ on już wystartował na tej giełdzie. Przejdziemy teraz do NIM i mamy tutaj zaktualizowaną alokację o 20%. Ja wcześniej miałem chyba 12, teraz mam 14 za jakiś tam szczątkowy dimension na stakingu, więc jest to dla Was informacja, że mamy większe ilości, ponieważ ci, co nie odebrali tych NIM, po prostu z tych portfeli, one zostały rozdystrybuowane jeszcze raz między użytkowników. Przechodzimy sobie teraz dalej i mamy tutaj informację od Soarchain, że będzie pierwszy airdrop od nich. A więc jest to właściwie projekt DePIN Modular Architecture, jak widzicie, czyli modularny projekt. Poza tym informacje na temat alokacji mamy tutaj zawarte. Ja już pokazuję Wam, jak to tutaj wygląda i mianowicie staking mieliśmy tak. Atom, trzeba było posiadać 40 Atom, żeby się zakwalifikować, natomiast jeżeli chodzi o Celestię, trzeba było mieć 40 sztuk lub 20 MilkTIA. Poza tym 50 tokenów AKT trzeba było posiadać na stakingu, żeby się zakwalifikować. Poza tym Early Community Zealy, no i tutaj mamy jeszcze jakieś Mobility OM Integrations, Testnet Users i tak dalej, i tak dalej, walidatorzy, więc linka będziecie mieli do tego dokumentu w opisie, że jeżeli chcecie sprawdzić sobie, jak to wygląda, odsyłam do opisu. Poza tym możecie sobie tutaj swoje MilkTIA zdobywać poprzez rzucenie Celestii pod przyszłe na przykład airdropy, bo zauważyłem, że ta MilkTIA teraz coraz częściej się pojawia właśnie w tych airdropach i warto ją mieć właśnie w stakingu, no bo jak widzicie, kolejny airdrop od Soarchain tym razem i można było dostać właśnie za tą MilkTIA ten airdrop. A więc przechodzimy sobie dalej i mamy najnowszą kampanię od Scroll. No właśnie, najnowsza kampania od Scroll i mamy tutaj informację, że zaczyna się kampania Session Zero Obtain Marks by Bridging Assets to Scroll. A więc, żeby być zakwalifikowanym Do Session Zero musimy zbridge'ować ETH i WST ETH poprzez natywny bridge i Stone, używając Layer Zero. Natomiast nie ma tutaj dokładniejszych informacji, czy musi być to jeden bridge, czy więcej bridge'y, czy jakakolwiek ilość środków, czy... No bo właśnie tutaj też jest problem z Sybilami, bo Sybile mogą wysłać jakieś szczątkowe ilości i może to nie mieć po prostu sensu. Dlatego myślę, że będzie też tutaj na pewno jakaś aktualizacja w tym temacie, bo ja bym jednak tutaj wymagał od nich, żeby dali informacje na temat właśnie ilości, przede wszystkim ilości tego, czy jest jakiś minimalny zakres tych środków. Jak widzicie, nie ma tutaj nic opisane na ten temat, dlatego no, trzeba poczekać od nich na tą informację. Na pewno na Scroll warto też czekać, ponieważ będzie aktualizacja właśnie od tego Denkan, która była na Ethereum wykonana. Wszystkie layer dwójki stały się tańsze, natomiast Scroll jeszcze nie. Scroll stanie się bodajże około chyba 28 tańszy, nie chcę skłamać, tak pamiętam, więc tak to wygląda. No i przejdziemy sobie jeszcze do aktualizacji od RoboHero. A mianowicie mamy tutaj na Zealy nowe misje i to są już misje, które można wykonywać w grze, więc warto sobie tutaj się za to zabrać. Jeżeli oczywiście działacie pod tego airdropa, no to na pewno warto sobie tutaj te misje wykonywać. No jak nie będę tłumaczył, no bo wiadomo, no to trzeba wejść w grę i sobie te wszystkie misje po prostu wykonywać. Tak to wygląda i przechodzimy sobie dalej. W takim razie przejdziemy sobie jeszcze do naszego Discorda. No i mamy tutaj informację od Star Heroes. Tutaj mieliśmy informację o stakingu, no i teraz mamy misję do odblokowania reszty airdropa, wszystko co musisz wiedzieć. No i właśnie może powiedzmy w ten sposób. Ja nie będę tego czytał, zapraszam Was serdecznie na naszego Discorda, tam macie wszystkie informacje, jak odblokować resztę airdropa, a powiem w skrócie, że można tutaj odblokować 75% airdropa poprzez wykonywanie misji. Natomiast ostatnie 25% jeszcze nie wiadomo, ale prawdopodobnie będzie poprzez granie w grę. Poza tym mamy tutaj jeszcze airdrop Metalcore, który zaktualizował Bele. No właściwie jest to nowy airdrop, dzisiaj go dodał, więc warto sobie tutaj wrzucić to na tapetę, ponieważ mamy kolejną grę Web3, która ma zapowiedzianego airdropa za granie, więc na pewno warto sobie tutaj to przeczytać i obecna faza trwa od 15, czyli dokładnie 2 dni. Zapraszam Was na naszego Discorda, tam sobie wszystko możecie przeczytać. Poza tym aktualizacja Nyan Heroes będzie reopen gierki soon, więc warto na pewno sobie tam zaglądnąć. No i tutaj mieliśmy informację o Nim Network, to już oczywiście wspomniałem. Mamy jeszcze informację o Taiko, no i mamy tutaj informację, że jest do wygrania NFT od Taiko, a poza tym Happy End rozmawiał z CEO od nich i powiedział, że będą jeszcze kampanie przed Mainnet, więc na pewno te kampanie będą. Mamy jeszcze tutaj informację w pozostałych airdropach, że wystartował testnet Photon L2, no i Renifer nagrał poradnik na naszej grupie, więc Was tam odsyłam, żebyście sobie go obejrzeli i wykonali, bo na pewno jest to bardzo spoko temat. To jest właściwie L2 na sieci BTC.
Więc no, bardzo hypowy temat. No ale nie samymi airdropami człowiek żyje, no bo oczywiście mamy jeszcze Crypto Insights, na których aktualizujemy temat na bieżąco i jest to wszystko aktualizowane na przykład przez Pawła Ziętka czy Renifera, Świat Krypto. Na pewno warto sobie tutaj wejść i mamy tutaj każdą informację na bieżąco podawaną. Poza tym mamy analizy krypto, które weszły w strefy zakupowe, poradniki, trading i tak dalej. Na przykład live'y, które były, tak jak już wcześniej wspominałem, jakie alty z potencjałem X10, które jeszcze nie ruszyły, dywergencja czy popularne formacje świecowe. Macie tutaj wszystko, czego można się nauczyć za darmo tak naprawdę u nas, a ta wiedza jest po prostu bardzo kosztowna, bo trzeba nie lada tych książek nakupić, żeby tej wiedzy posiąść. Oczywiście linki do Discorda macie w opisie, więc serdecznie zapraszam. Wracamy teraz do tematu, a mianowicie do EigenLayer, ponieważ zobaczcie, co napisali. Unpausing starts now. Odpauzowali i można wrzucać swoje tokeny na staking, więc warto sobie na pewno tutaj pod ten EigenLayer działać. No ale czy na pewno opłaca się wrzucać do nich bezpośrednio? No według mnie nie, ponieważ mamy takie platformy jak Etherfi, KelpDAO, Renzo, ZeroLend, o których wspominałem w poprzednich odcinkach, więc odsyłam tam Was do poprzednich odcinków, w którym wspominałem, gdzie wrzucam swoje Ethereum, jak to robię i na pewno warto sobie tam działać u nich, ponieważ fajne mają te platformy, no i na pewno będzie to też naliczało nam punkty EigenLayer Points, jak widzicie, na przykład w Etherfi mi nabiło już 24 EigenLayer Points przez około tydzień, półtora do 2 tygodni, więc dużo, mało, sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Poza tym, jeżeli nie posiadasz Ethereum, a chcesz je na przykład sobie zakupić i wrzucić na tą platformę restakingową, oczywiście linki do tych platform będziecie mieli w opisie standardowo, no to na przykład możecie je sobie zakupić na giełdzie Bybit, na której rejestrując z naszego linku przysługują Wam no super bonusy tak naprawdę. 10% zwrotu z opłat transakcyjnych, $30 jako bonus handlowy za pierwsze $100 depozytu, czyli jeżeli zdeponujemy $100, dostajemy dodatkowo 30 i co najważniejsze, pełen dostęp do naszej grupy Discord, na której aktualizujemy wszystko na bieżąco, no i macie tam wszystkie poradniki od A do Z na bieżąco aktualizowane i tak naprawdę te wszystkie informacje na Discord dostają się jako pierwsze. Oczywiście na YouTubie macie te wszystkie materiały z opóźnieniem, dlatego nie jesteście z tym wszystkim na bieżąco, bo ja po prostu nie jestem w stanie Wam tego aktualizować z dnia na dzień, ponieważ trzeba ten materiał zrobić, zmontować i to po prostu zajmuje sporo czasu. Przez to zawsze polecam, żeby wbijać na naszego Discorda, ponieważ tam jest wszystko na bieżąco aktualizowane. Przejdziemy sobie teraz do tematu dotyczącym Layer Zero, więc pewien wariat Randy Bobandy wrzucił tutaj informację na temat community calla prowadzonego przez nikogo innego jak samego Primordiala, czyli CEO naszego Layer Zero. No i czego on się dowiedział? Dowiedział się, że Stargate 2.0 pojawi się jeszcze w kwietniu po przejściu głosowania, które wkrótce pojawi się na Snapshot. Ma być najtańszym mostem w historii na wszystkich ścieżkach. Ma to być możliwe za pomocą tak zwanej Stargate Bus, bo środki kilku osób będą kumulowane i bridge'owane za jednym razem. Koszt ma być 95% niższy niż Stargate 1.0, a transakcja ma być skończona do 5 minut. Jeśli będziemy chcieli dokonać błyskawicznego mostu, wtedy możemy skorzystać z funkcji Stargate Taxi, ma być również taniej niż na Stargate 1.0. Poza tym mamy informację, że most na Solana pojawi się na krótko po starcie Stargate 2.0. No i najważniejsze, token ZRO bez zmian. Primo zaznaczył, że data 30 czerwca jest ciągle ważna, nie wnikali głębiej w pytania związane z tokenem. No i zapytał się, kto ze mną czeka na airdrop, więc ja też się Was pytam, kto ze mną czeka na airdrop? No bo tutaj wiele osób już wyczekuje tego Layer Zero i myślę, że tutaj może być jeden z większych airdropów w tym roku i mam taką nadzieję, że tak będzie, ponieważ no, kilka portfeli już czeka na ten airdropik. W tym odcinku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że taka krótka forma filmów Wam odpowiada. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco z każdymi materiałami. No oczywiście możecie zostawić też komentarz dla zasięgu. W tym momencie ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Siema!